Cześć siemanko, witajcie wszyscy moi mili, ja jestem Narwa. Dzisiaj, moi drodzy, witam was. Dzisiaj, moi drodzy, witam was w 10 najbardziej nieznanych ciekawostkach na temat seriali polskich, jak i ogólno takich zagranicznych, ogólnie, kurczę, w całym świecie. Także, moi drodzy, ogólnie pod ostatnim filmem wbiliście prawie 2000 lajków, Boże święty. W ostatnim właśnie filmie z 10 wpadek największych filmowych rozwaliliście system, ponieważ tam musiałem 1500, spodziewałem się tam 2, 3, 4, 5, do tygodnia nawet dni, prawda? 6 godzin, jep, 1500 lajków. I dzisiaj robimy challenge ponieważ, moi drodzy, robię teraz takiego deala, że 2000 lajków.
Dla was.
Tutaj, 2000 lajków, moi drodzy, pod tym filmem i wiecie, co będzie? Wtedy zrobię największe wpadki oraz ciekawostki na temat moich filmów, czyli z mojego kanału. To wydaje mi się, że będzie fajne, także lajkujcie do dzieła, moi drodzy. To wam już tak szybko nie zajmie, to już, kurczę, tak szybko nie będzie. Także mam nadzieję, że ogólnie wam się film spodoba, także lajkujcie, udostępnijcie film znajomym. 2000 lajków i będzie taki filmik. Breaking Bad. Tutaj nie trzeba wiele mówić, serial chyba wszystkim bardzo dobrze znany. Też go dałem na początek, ponieważ jest to mój ulubiony serial z wszystkich, których oglądałem. A uwierzcie, że miałem taki okres w swoim życiu, że bardzo dużo tych seriali oglądałem. Natomiast tak jak mówię, Breaking Bad jest tym moim ulubionym. Czy zauważyliście to, że widoczny w czołówce serialu wzór chemiczny C10H15N oraz liczba 149,24 to w istocie wzór metamfetaminy? Wow. Tak jak mówię, wzór metamfetaminy, a masa cząsteczkowa właśnie owego wzoru wynosi 149,24. Także jeżeli kiedykolwiek będziecie oglądali ten serial, a naprawdę serdecznie wam go polecam, to sobie sprawdźcie to i zobaczcie i rzeczywiście to tak, no całkiem ciekawa sprawa. Krótko i szybko The Walking Dead. Czy wiedzieliście o tym, że na jednego człowieka przypada aż około 5000 zombie? Boże święty. Gra o Tron jest to serial, który jest na pierwszym miejscu najpopularniejszych seriali ogólnie teraz na świecie. Sophie Turner grająca Sansa Stark adoptowała psa, który w filmie grał jej wilkora. Pies ten nazywał się Zuni. No i teraz trochę polskiego. Świat według kiepskich. Nie ma osoby, która by tego serialu nie kojarzyła. Andrzej Grabowski, czyli wiadomo Ferdek, chyba nie trzeba mówić, przyznał kiedyś, że sceny nagrywane w kuchni są dla niego najcięższe do nagrywania. Dlaczego? Ponieważ wówczas nagrywane wtedy były sceny do obiadu oraz kolacji i były to nagrywane do kilku odcinków jakby dalej, prawda? Czyli na zapas. Czyli podczas jednego nagrywania zostało nagranych scen na przykład do kolejnych kilku odcinków. No i na przykład wtedy Grabowski musiał pochłonąć takie rzeczy jak pięść schabowych, grochówkę, pasztetówkę i wszystko naraz. I jeszcze przy tym musiał dawać, że to wszystko mu smakuje, no także to musiało być naprawdę ciężkie. Dr. House. Serialowy House włada aż 7 językami oprócz angielskiego. Hiszpańskim, portugalskim, japońskim, mandaryńskim, jidysz, francuski oraz hindi. No ale tak jak mówię, władał nimi serialowy Dr. House. Ekipa do scharakteryzowania sztucznej krwi w serialu używała syropa klonowego, barwnika spożywczego, olejku miętowego oraz płynu do naczyń. Pewnie zapytacie teraz, po co tam był olejek miętowy? Olejek miętowy dodawano po to, by naturalnie odstraszyć wszystkie owady, które po prostu by się schodziły do syropu klonowego. Mądre. Czas na kolejny polski serial. Szkoła. No tu też nie trzeba wiele mówić. W budynku, w którym nagrywany jest owy serial, również powstają takie seriale jak Szpital oraz Detektywi. Kolejny chyba bardzo dobrze wam znany serial Moda na sukces. Pewnie wszyscy sobie zdajemy sprawę z tego, jak długo ona trwała w Polsce, ponieważ był to najdłużej emitowany serial w Polsce Trwał ten okres aż 20 lat, ponad 20 lat i przez ten czas wiecie, ile zemitowano odcinków? Przez ten czas wyemitowano aż 7247 odcinków. Ale co najciekawsze, ta liczba nawet nie jest połową najdłużej emitowanego serialu na świecie, Guiding Light. Bo to właśnie tak brzmi jego nazwa. Tam wyemitowano, uwaga, 18 262 odcinki.
Aż.
Ja pierdzielę. Na 10. miejscu Miodowe Lata. I tutaj mamy połączenie Miodowych Lat oraz Świata wedlug Kiepskich. W jednym odcinku z serialu Świat wedlug Kiepskich, był to w sumie specjalny odcinek, ponieważ był to sylwestrowy odcinek, wystąpił Norek oraz Karol właśnie z serialu Miodowych Lat. Ten odcinek jest zatytułowany Wielki Bal, także możecie sobie w sumie zobaczyć ten odcinek i rzeczywiście spotykają się tam główne postacie obu seriali. Karol, Norek, Ferdek, Walduś i tak dalej. Pingwiny z Madagaskaru. W siódmym odcinku drugiej serii tego serialu Kowalski wspomina o tym, że wszyscy mieszkańcy zoo, za wyjątkiem pingwinów oraz Juliana, to 92,7 wszystkich mieszkańców zoo. Co sugeruje, że właśnie w zoo mieszkało 68 zwierząt. Także moi drodzy, to na tyle, 11 ciekawostek za nami. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, udostępnijcie film dalej, udostępnijcie film swoim znajomym. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to strzelcie kciuka w górę, udostępnijcie film, tak jak mówię, znajomym, wbijajcie na wszystkie social media, linki macie w opisie, szczególnie na moją grupę na Facebooku Mati i Przyjaciele. Tak jak mówię, 2000 lajków pod tym filmem oznacza to, że zrobię taki filmik na temat moich filmów. No, czyli po prostu wam przedstawię wszystkie moje wpadki oraz jakby takie, oraz wszystkie ciekawostki na temat moich filmów, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wydaje się, że będzie fajnie, także 2000 lajków wbijamy pod tym filmem i będzie taki film następnego dnia na kanale, jak będziecie te 2000 lajków. Także do dzieła, lajkujcie, moi drodzy, to na tyle, ja się z wami żegnam, dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się, do zobaczenia kolejnym razem. Pa, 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 także trzymajcie się, pa, pa.